Króciutka, rutynowa sesja przeglądowa nad kanałem Bródnowskim. Jesteśmy przy ulicy Radzymińskiej. Godzina 17:56, niedziela, 19 lipca roku 2020. Woda w kanale Bródnowskim nadal niska. Widać dno, ale woda jest mętna, lekko taka sino-żółtawo-mleczna. Zapach jest niezdrowy. Dno, które tu widzimy, gnije najprawdopodobniej. Wysp pływających nie widać, chociaż widać glony, które porastają na materiale dostarczanym z góry kanału. O, to są te glony, już je sprawdzaliśmy kilka dni temu. Jedziemy na ulicę Bukowiecką, zobaczyć, co się dzieje wyżej. Rzut oka z Bukowieckiej na kolanko. No widać, nowe łajno stoi. Także był spuszczany rów melioracyjny po raz kolejny. Stoi łajno. Woda mętna płynie. Zobaczymy, co na napływie. Na napływie, tak jak zawsze. Cały rów melioracyjny wypełniony jest szambem komunalnym z kolektora. Ależ tego nawalili. Matko święta jedyna. To jest zapórka. Odchody stoją. Złoto Targówka stoi tutaj w rowie. Złoto Targówka i miód Białołęki. O Jezu. Ale tego wypluli, dajcie spokój. Nie będziemy się nad tym chyba dłużej rozczulać. Miała to być krótka sesja przeglądowa. Widzimy, że nie jest dobrze. Kilka zdjęć i jedziemy na dworzec kolejowy zobaczyć, co przy kolektorze.
Na stacji kolejowej bez większych zmian. Szambo stoi w rowie melioracyjnym, kupy pływają po wierzchu. Trucizna jest cały czas obecna. Bez zmian. Od strony kolektora również bez większych zmian. Tony szamba stoją w rowie melioracyjnym. Napłynął nowy towar od ostatniej sesji. Wejdziemy, ile tamtego jest zebrane. To samo co na Bukowieckiej stoi na belce. Tutaj przelane wodą, odsunięte od kolektora, zebrało się wszystko na Bukowieckiej. Podejdźmy na kolektor i na tym kończymy na dzisiaj. Nie ma się co rozczulać specjalnie nad tym rowem melioracyjnym. O Jezu. Ależ tego podali, no. Ależ tego podali. Woda w kolektorze niska. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.